Państwo, pragnę w imieniu własnym i pani prezydent Ostrowa Wielkopolskiego Beaty Klimek oraz Rady Miejskiej naszego miasta wyrazić ogromne zadowolenie, że przyjęliście nasze zaproszenie. Pragnę szczególnie przywitać starostę ostrowskiego, pana Pawła Rajskiego, radnego Sejmiku Województwa Wielkopolskiego, pana Andrzeja Picheta. Witam radnych miasta Ostrowa Wielkopolskiego obecnej oraz minionych kadencji. Witam zastępców prezydenta miasta, panią Ewę Matecką i pana Mikołaja Kostkę. Szczególnie gorąco pragnę powitać naszych gości z sąsiednich miast i gmin, pana Mateusza Podsadnego, wiceprezydenta Kalisza, pana Piotra Kuroszczyka, wójta gminy Ostrów, pana Piotra Śniegowskiego, przewodniczącego Rady Gminy Ostrów Wielkopolski, panią Agnieszkę Sipka, zastępcę burmistrza gminy miasta Nowe Skalmierzyce, panią Renatę Nogaj, wiceprzewodniczącą Rady Gminy i Miasta Nowe Skalmierzyce, pana Henryka Zielińskiego, burmistrza miasta i gminy Mikstat, pana Janusza Szóstkiewicza, przewodniczącego Rady Gminy i Miasta Odolanów, pana Krzysztofa Rasiaka, wójta gminy Przygodzice. Witam pana Mariana Janickiego, burmistrza Odolanowa, panią Janinę Wojtasiak, przewodniczącą Rady Gminy Przygodzice. Bardzo miło pragnę przywitać, patrzę, kto jest z naszych prezydentów poprzednich kadencji. Miło mi gościć prezydenta piątej kadencji Radosława Torzyńskiego. Witam przewodniczących Rady Miejskiej poprzednich kadencji, pana Ryszarda Kaciaka, Mariana Herwicha oraz pana Marka Czemplika.
Witam serdecznie zastępców prezydenta, sekretarzy i skarbników miejskich minionych kadencji. Witam komendanta Straży Miejskiej Grzegorza Szyszkę. Komendanta Powiatowego Państwowej Straży Pożarnej starszego brygadiera Jacka Wiśniewskiego. Komendanta Powiatowego Policji młodszego inspektora Piotra Wilkowskiego. Witam dyrektorów jednostek samorządowych, instytucji kultury, Ostrowskiej Oświaty i prezesów spółek komunalnych miasta. Przewodniczących rad osiedli, przedstawicieli wymiaru sprawiedliwości, przedstawicieli obywatelskich stowarzyszeń społecznych, kulturalnych i sportowych, dyrektorów i długoletnich pracowników Urzędu Miejskiego, przedstawicieli mediów, prasy, radia i telewizji. Witam mieszkańców naszego miasta, którzy przybyli na dzisiejszą sesję. Szczególnie gorąco witam prezesa Trybunału Konstytucyjnego od 2006 do 2008 roku, naszego gościa specjalnego, pana profesora Jerzego Stępnia. We the people, słowa ówczesnego przywódcy Solidarności i symbolu nadchodzących przemian społeczno-gospodarczych, wypowiedziane w amerykańskim Kongresie, kolebce zachodniej cywilizacji, mimo upływu 30 lat wciąż dźwięczą donośnie. Są w nas, przedstawicielach pokolenia transformacji. We the people, pierwsze słowa tego wiekopomnego przemówienia, ale również pierwsze słowa amerykańskiej konstytucji, słowa ojców założycieli państwowości amerykańskiej i w ujęciu globalnym ustroju demokratycznego w nowoczesnym ujęciu. To przesłanie mające swoje źródło w uznawanych przez zachodnią cywilizację podstawowych wartościach, przyrodzonych prawach człowieka z godnością życia ludzkiego na czele.
We the People to również zobowiązanie. My, pokolenie transformacji ustrojowej, wychowani i ukształtowani pod rządami gospodarki centralnie planowanej, gospodarki niedoboru podstawowych towarów, deficytu szczęścia, poszukujących sensu w rzeczywistości ograniczonej szlabanami w świecie przedzielonym przez odrapany mur. My w 1989 roku zachłysnęliśmy się wizją wolnej Polski. My, przedstawiciele pokolenia transformacji, potraktowaliśmy rok 89 jako inspirację do tworzenia społeczeństwa obywatelskiego, w sposób naturalny garnąc się do działalności publicznej. Uznaliśmy, że wolność, o której jeszcze kilka lat wcześniej nie marzyliśmy, jest teraz na wyciągnięcie ręki. Szanowni Państwo, dziś jest czas refleksji o czynach sprzed 30 lat. Z podziwem przyglądając się głównym aktorom okrągłostołowych przemian, obserwując wydarzenia wielkiej polityki czasu przełomu, zainspirowani, by rzec za pomnikowym myślicielem tych czasów, księdzem Tischnerem, etosem Solidarności, mieliśmy jednak świadomość, że wielka polityka to horyzont działalności publicznej. Wielu z nas pragnęło zaangażować się w proces przemian, być świadkami historii, która drogą ewolucji rewolucjonizowała nasze życie osobiste. Lecz wielu zapragnęło walczyć również o sprawy lokalne, o tkankę polskiej państwowości, o samorząd. Ja sam, jako ponad 30-letni przedstawiciel pokolenia transformacji, zaangażowałem się w działalność samorządową już w 1994 roku, startując w wyborach do Rady Miejskiej Ostrowa Wielkopolskiego. Dla mnie i mi podobnych ludzi młodej generacji, wychowanych i dojrzewających w małych ojczyznach, rządzących przez Rady Narodowe, które de facto i de jure realizowały politykę rządu w pełni uzależnioną od monopartyjnego dyktatu. Rodząca się w latach 90. samorządność była polem do realizacji osobistego etosu Solidarności, do służby w miejscu, w którym wzrośliśmy, do zaangażowania się w sprawy nam bliskie, namacalne, w sprawy lokalne. A przypomnijmy, Szanowni Państwo, że to właśnie rząd świętej pamięci Tadeusza Mazowieckiego, wyłoniony po wyborach czerwcowych, przez wiele środowisk do dziś kontestowany, w marcu 1990 roku, dokładnie 8 marca, uchwalił rewolucyjną z punktu widzenia samorządu terytorialnego ustawę o samorządzie gminnym, na podstawie której dzisiaj przed Państwem z wielką dumą występuję.
Ustawa ta wprost odwoływała się do postulatów Solidarności dotyczących zapewnienia gwarancji instytucjonalnych i ograniczenia omnipotencji aparatu państwowego. Zapisane to zostało w programie Samorządnej Rzeczypospolitej. Samorządy terytorialne decydujące o kształcie spraw lokalnych, których przedstawiciele będą wybierani w wolnych, demokratycznych wyborach, stanowić miały uzupełnienie samorządów pracowniczych. Tradycję etosu solidarnościowego w tym miejscu dziś realizujemy dzięki reformie rządu mazowieckiego, dzięki wyborom 4 czerwca. Szanowni Państwo, jednak 4 czerwca 1989 roku to nie tylko geneza zmiany ustroju politycznego w Polsce. Nie zapominajmy o zmianach społecznych i gospodarczych. Ilekroć wspominamy lata przełomu, towarzyszy nam przecież silny sentyment do towarów z zachodu, dla których otwierać zaczął się polski rynek. Pstrokate, kolorowe, sztuczne, nieraz tandetne lub zupełnie niepotrzebne, ale również te przełomowe dla życia codziennego, zawodowego i gospodarczego. Wszystkie te towary kryją za sobą niezwykły urok transformacji, której my byliśmy naocznymi świadkami i głównymi beneficjentami. Po dzieciństwie spędzonym pośród wyrobów czekolado i kawopodobnych, nasz rynek wzbogaciły towary z całego świata. Nasze codzienne życie nabrało barw, zapachów, smaków, kolorów, a miasta transparentów, często tandetnych, z czasem nieco okiełznanych przez zdrowy rozsądek, lecz przede wszystkim wyrazistych. Po latach reglamentowanego obrotu gospodarczego, emisji kartek żywnościowych, w końcu półek z octem spirytusowym, owa wyrazistość do nas przemówiła. Tak, wspominamy te lata z nieskrywanym uśmiechem na twarzy. Proszę Państwa, pamiętajmy jednak, że wolność jest towarem reglamentowanym. Wolność trzeba pielęgnować nie tylko w tak zwanej dużej polityce, z której płyną polityczne trendy, ale przede wszystkim na gruncie lokalnym, samorządowym. Dbałość o sprawy lokalne to kwintesencja i praktyczna realizacja idei wolności. A że wolność to idea w praktyce ulotna, niezależnie od epoki, wiemy nie od dziś. Dokładnie tego samego dnia, kiedy my, Polacy, tłumnie sprzeciwiliśmy się reżimowi komunistycznemu, podczas protestów chińskich studentów na placu Tiananmen, który stanowił centrum manifestacji, wkroczyła armia chińska. W kulminacyjnym i ostatnim dniu protestów, 4 czerwca 1989 roku, zginęło według oficjalnych danych 241 osób, według nieoficjalnych podobno nawet do 10 tysięcy. Celem studenckich wystąpień wspieranych przez chińskich robotników były demokratyzacja państwa, reformy gospodarcze w duchu wolnościowym, wyrażenie sprzeciwu wobec polityki klasy rządzącej. Brzmi znajomo, drodzy Państwo, prawda?
Protesty chińskich studentów zakończyły się jednak wielką tragedią, narodową traumą. Ta zbieżność dat pozwala z większą roztropnością spojrzeć na współczesną historię Polski. Bowiem my 4 czerwca 1989 roku rozpoczęliśmy marsz nazwanych przez jednego z historyków reglamentowaną rewolucją o przebiegu ewolucyjnym i bezkrwawym. Dziś, jak i każdego innego dnia, począwszy od okresu transformacji, możemy polemizować także na temat tamtych wyborów. Dzięki konstytucyjnie zagwarantowanej wolności wyrażania swoich przekonań. W bliskim mojemu sercu Wrocławiu, gdzie studiowałem, na Placu Dominikańskim znajduje się niepozorny pomnik poświęcony ofiarom krwawo stłumionych protestów w Chinach. Ci z Państwa, którzy tego pomnika nie znają, kojarzą na pewno ikoniczny symbol krwawo stłumionej manifestacji. Zdjęcie człowieka, który zagroził drogę kolumnie czołgów wracającej z akcji pacyfikacyjnej. Fotografia Jeffa Widenera, przedstawiająca nieznanego mężczyznę, okrzykniętego przez media jako nieznany buntownik lub Tank Man, to ogólnoświatowy symbol oporu przeciwko omnipotencji władzy. Ten jaskrawy kontrast historyczny daje nam, świadkom Przymierza Okrągłego Stołu, świadectwo słuszności decyzji podjętych przez tych, którzy są dziś wyszydzani. Nam dziś wypada tylko oddać im hołd i wykrzyknąć za przesłaniem pana Cogito na ustach. Idź wyprostowany wśród tych, co na kolanach, wśród odwróconych plecami i obalonych w proch. Ocalałeś nie po to, aby żyć, masz mało czasu, trzeba dać świadectwo. Szanowni Państwo, gdy jesteśmy przy fotografiach, innej światowej sławy fotografik, Chris Niedenthal, stworzył w dość przypadkowych, trzeba przyznać, okolicznościach wiekopomny, symboliczny, znany powszechnie obraz. Zdjęcie ukazuje wojskowy transporter opancerzony stojący przed warszawskim kinem Moskwa, w którym wyświetlano film Franciska Forda Coppoli Czas Apokalipsy. Stało się ono jednym z najważniejszych symboli stanu wojennego. I ja, jako młody wówczas student, jak i dziś, nieco bardziej doświadczony mężczyzna, spoglądam na te zdjęcia z nieskrywanym wzruszeniem. Mając w pamięci te dwie fotografie z Placu Niebiańskiego Spokoju i sprzed kina Moskwa, wiem, że wybory 4 czerwca zapiszą się na kartach polskiej historii symbolicznymi złotymi zgłoskami.
Jak powrót Józefa Piłsudskiego z Magdeburga, czy przyjazd Ignacego Jana Paderewskiego do Poznania i zgromadzenie patriotyczne przed hotelem Bazar jako symbol przemian, przedwiośnie odradzającej się państwowości. Zdajemy sobie oczywiście sprawę z tego, że nie byłoby Piłsudskiego w Warszawie, Paderewskiego w Poznaniu, a wyborów w czerwcu 1989 roku, gdyby nie korzystna sytuacja międzynarodowa, odpowiednia koniunktura polityczna i gospodarcza, upadek mocarstw zaborczych w 1918 roku i klęska gospodarcza ZSRR pod koniec rządów Gorbaczowa. W życiu narodów prawdziwą cnotą jest jednak zdolność do pojednania w obliczu kryzysu politycznego oraz umiejętność wykorzystania korzystnej koniunktury. My, skłonni do romantycznych uniesień, dwukrotnie w XX wieku zachowaliśmy zimną krew, w tym także w przełomowym 1989 roku. Szanowni Państwo, w przeciągu ostatnich 30 lat wolności polscy politycy dokonali przynajmniej jeszcze kilku przełomowych decyzji, dzięki którym Polska uwolniła się od niewydolnego gospodarczo i skompromitowanego moralnie bloku wschodniego, by zakotwiczyć na dobre w zachodniej strefie wpływów z jej nieidealnym wprawdzie, ale najlepszym ze znanych modelem demokracji liberalnej. Uchwalona została nowoczesna konstytucja gwarantująca poszanowanie praw i wolności obywateli oraz wprowadzająca mechanizmy check and balances. Polska wstąpiła w struktury NATO oraz dokonała akcesji do Unii Europejskiej. W efekcie, jak dowodzą badania opinii publicznej, Polacy nie wyobrażają sobie egzystencji poza głównym nurtem zachodnioeuropejskiej polityki, której centrum stanowią instytucje Unii Europejskiej. Nie postawię w tym miejscu pomnika powyższym przełomowym wydarzeniom z dziejów naszej najnowszej ojczyzny. Analizy wielkich umysłów mówią za siebie. Szanowni Państwo, oczywiście transformacja ustrojowa ma swoje ciemne karty. Niepewność, hiperinflacja, terapia szokowa czy wykluczenie społeczne to pojęcia nie rzadziej dyskutowane, aniżeli wolność gospodarcza, równość szans, decentralizacja, fundusze europejskie czy brak granic i możliwość podróżowania po świecie. Te cienie nie mogą jednak przykryć blasku wolności. Bilans jest jednoznaczny. Uchybienia korygujemy przecież na co dzień, jak w demokratycznym państwie prawa przystało, w drodze legalnych działań naszych przedstawicieli, wybieranych w wolnych wyborach. Tylko od nas zależy, kto reprezentuje nas w Warszawie. Wdrażajmy nauki płynące z lekcji obywatelskości podczas wyborów. Odpowiednie mechanizmy już posiadamy. Sprzeciwiajmy się jedynie tym, którzy je niszczą.
Drodzy Państwo, na koniec chciałbym podzielić się bardzo osobistą refleksją. Gdy miałem 8 lat, wojska Układu Warszawskiego dokonały interwencji w Czechosłowacji, a wewnątrz kraju rozpętano nagonkę antysemicką. Gdy miałem 10 lat, podczas wydarzeń grudniowych Polacy strzelali do swoich rodaków, do robotników, którzy domagali się godności. Gdy miałem lat 16, był Radom, czerwiec 1976 roku. Gdy miałem lat 20, już jako student biorący udział w manifestacjach, przeżywałem sierpień 1980 roku. Następnie karnawał Solidarności, a w końcu głęboki zawód, fatalne poczucie niepewności i bezradności związane z wprowadzeniem stanu wojennego, który przypadł w najlepszym okresie naszego młodego jeszcze życia. Dlatego dziś, jako w pełni świadomy przedstawiciel pokolenia transformacji, mówię z dumą i z pełnym przekonaniem: bohaterom czasu przełomu, bohaterom mojej młodości, tym romantycznym i pozytywistycznym, bohaterom mądrym i roztropnym, mówię dziękuję. Dziękuję Państwu za uwagę.